Przechodzimy do kolejnej konkurencji, jaką jest Sąd Najwyższy.
Jeśli mówimy o sądach, to przypomniał mi się mały dowcip. Co mówi kat skazańcowi przy gilotynie? Głowa do góry.
Melduję klasę drugą B gotową do Akademii z okazji Dnia Nauczyciela. Stan klasy 31 osób. Wszyscy obecni, wszyscy przygotowani.
Odpowiedź chyba jest oczywista. No nie, a może ktoś inny? Nie? No dobra. O, super!
Dyrektor Urbańska.
Brawo!
Jest to osoba, o której mimo różnej pogody kozaczek nigdy nie wychodzi z mody.
Jest to osoba, o której mimo różnej pogody kozaczek nigdy nie wychodzi z mody. Proszę?
Pani Fabi?
No nie.
Pani Sławińska.
No tak. W brzuchu załagodzi, po pączki pojedzie choćby do Łodzi. Już tak?
Oczywiście, pani Krysia.
Oczywiście, że tak.
Jesteś szalona, mówię ci, zawsze byłaś, skończ już wreszcie śnić. Nie jesteś aniołem, mówię ci, jesteś szalona.
Dziękujemy za uwagę. Kłaniają się Państwu
Justyna Filipińska
i Kornel Jagodziński.
Jak zwykle, tak jak powiedziała pani Skierska, na wysokim poziomie. Zaskakujecie nas za każdym razem. Przy kolejnej akademii, uroczystości, którą organizujecie, zawsze nas zaskakujecie. Ja tu jestem pełna podziwu i bardzo się cieszę, że w ogóle miałam przygotować klasa pierwsza B. Przepraszam, druga B, ale widzę, że tutaj jest młodzież z całej szkoły. Druga B, tak? Druga B. Ale jest i klasa trzecia C, jest i klasa pierwsza B, jest i klasa pierwsza D, pierwsza C. Słuchajcie, ja jestem pełna podziwu. Gratuluję zorganizowania. To, że jesteście odważni, to znaczy, że się dobrze w tej szkole czujecie. Tak uważam, że wszyscy się angażujecie, że nie tylko klasa, która jest za to odpowiedzialna, ale również inni koledzy chętnie Wam pomagają, Wy pewno o tą pomoc prosicie i bardzo, jeszcze której klasy nie wymieniłam? Drugiej C. Także bardzo serdecznie gratuluję i gromkie brawa, bo należą się.